Siemka, witam Was dzisiaj w dość nietypowym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pogadamy sobie, w sensie Wam opowiem o moich codziennych rytuałach, które pomagają mi poczuć się lepiej oraz zacząć dzień dobrą energią. Może znajdziecie coś dla siebie i pomoże to Wam również w codziennym życiu. Zobaczymy. A więc moją pierwszą rzeczą, którą robię na przykład właśnie po przebudzeniu, to jest, słuchajcie, słuchanie muzyki. Uwielbiam po prostu, wiecie, włączam sobie moje AirPodsiki i słucham moją ulubioną playlistę i pozwalam właśnie, żeby mnie muzyka tak, wiecie, rozbudziła i tak dalej. Ja też wieczorami przed snem przeważnie słucham muzyki, no, więc naprawdę to jest coś, serio, słuchanie muzyki po przebudzeniu to jest coś, co ja robię dosłownie codziennie, nie ma dnia, żebym tego nie robiła. Więc to jest takie dla mnie naprawdę taki wielki taki rytuał, którego dosłownie się trzymam. I też on naprawdę bardzo mi tak właśnie to mówiłam, że on mnie tak fajnie rozbudza, to słuchanie muzyki, no. Kolejna rzecz, słuchajcie, to są oglądanie ulubionych filmów na YouTubie. Po porannej słuchanej muzyce to lubię właśnie sobie, wiecie, albo na łóżku, albo sobie posiedzieć tutaj nawet przy biurku i pooglądać jakieś, nie wiem, na telefonie albo na laptopie moje jakieś tam ulubione albo kanały, albo jakieś filmy, na przykład, nie wiem, Lombard, Życie pod zestaw, bo teraz są właśnie na YouTubie dostępne odcinki i po prostu sobie lubię tak, wiecie, no, sobie pooglądać i tak dalej. To też robię w sumie jakby codziennie w sumie, więc to też jest dla mnie takie ważne. <laughs> One też, jak oglądam jakieś kanały na przykład, to mi też poprawiają humor i tak dalej, więc no. Kolejna rzecz to jest jazda na rolkach. Jak tylko jest ładna, słuchajcie, pogoda, już wiecie w sumie, to ja po prostu wskakuję na rolki i po prostu sobie jeżdżę. Nie jeżdżę jakoś mega długo, żeby też nie było, że ja po prostu <laughs> jeżdżę, nie wiem, 5 godzin, ale coś tam sobie pojeżdżę i w ogóle. No tylko musi być właśnie jakaś ładna pogoda, na przykład jak dzisiaj, a nie, że na przykład, wiecie, pada deszcz, albo nie wiem, właśnie są jakieś grzmoty, burza i tak dalej. Tylko jak jest ładnie, no i tak, nie wiem, słonecznie i tak dalej, żeby była taka właśnie idealna pogoda na jazdę na rolkach, to się sobie lubię i ja też w trakcie jazdy na rolkach również słucham sobie muzyki, więc wykonuję w sumie te dwie właśnie moich rytuałów naraz, ale z tym po przebudzeniu też używam tego mojego rytuału, a z tą jazdą na rolkach przy muzyce też lubię. Wtedy to jest dla mnie taki Można powiedzieć właśnie taki, że tak, takie, że wiecie, słucham sobie muzyki, jeżdżę na rolkach, no więc to jest taki dla mnie czas dla mnie po prostu wtedy. I naprawdę lubię po prostu jeździć na rolkach, już od zawsze w sumie jeżdżę na rolkach. Z muzyką w sumie też zawsze jeżdżę na rolkach, więc to są takie małe przyjemności, które naprawdę pomagają mi się zrelaksować i poczuć radość z każdej chwili, więc... <laughs> I to też, słuchajcie, sprawia, że po prostu od razu czuję się lepiej, naprawdę. Po kilku minutach jazdy moje myśli stają się bardziej pozytywne, a też cały dzień staje się taki, wydaje się taki łatwiejszy, więc to jest fajnie bardzo. Poza tym to też świetny sposób na naładowanie baterii i naprawdę Wam to polecam. Po prostu, wiecie, wyjeżdżam z domu, koło domu i czuję się, jak spada na mnie jakby spada cały stres dosłownie, więc polecam Wam. Bo ja troszkę się ostatnio zaczęłam tak stresować, wiecie, może to troszkę głupie, ale jakby, wiecie, tutaj jakaś matura i w ogóle, ale jednak sobie muszę tak, wiecie, w głowie, że spokojnie, to jeszcze dużo czasu, spokojnie, w sensie jakby dla kogo to dużo czasu, ale ja jakby jestem taka, że naprawdę jest jeszcze trochę tego czasu i ja nie muszę o tym teraz myśleć, ale wiecie, jak czasem sobie pomyślę na przykład i tak dalej, na przykład, że będę musiała zdawać maturę w Warszawie, to też taki stresik to na mnie nachodzi. I wtedy po prostu muszę się tak zrelaksować i wtedy właśnie spada ze mnie cały stres, się po prostu, tak można powiedzieć, uspokajam, że spokojnie, to jeszcze nie teraz, to dopiero za bardzo jeszcze trochę czasu jest, więc no. I też powiem Wam szczerze, że czas na świeżym powietrzu w połączeniu z ruchem to dla mnie idealny start dnia, naprawdę. To nie wiem, jakoś tak, wiecie, wracam i mam tak, można powiedzieć, więcej energii i tak dalej, więc fajnie bardzo. Kolejna rzecz z moich rytuałów to jest robienie biżuterii z koralików, co już naprawdę wiecie o tym, bo ja jakby, może powiedzieć nie co chwilę, ale trochę ponagrywałam z tego filmów i tak dalej i właśnie mówiłam, że to jest taki właśnie, że bardzo lubię robić biżuterię z koralików i tak dalej. I ja na przykład tego nie traktuję tak, że to jest, wiecie, na zasadzie, że moja praca i tak dalej, tylko właśnie ja to lubię robić, tak wiecie, nawlekać sobie koraliki w ogóle, to coś dla mnie właśnie taki sposób jest na taki relaksik i taki, wiecie, taki spokojny czas dla mnie właśnie, że sobie, wiecie, nawlekam, coś tam w tle sobie puszczam, jakiś, nie wiem, ulubiony film i tak dalej i sobie nawlekam i czuję taki spokój.
No, więc to też właśnie lubię robić. Lubię też właśnie to, że wtedy stwarzam coś niesamowitego, bo stwarzam w sumie sama po prostu te bransoletki, naszyjniki i robię coś właśnie własnoręcznie. I to też mi daje takie, że wow, wiecie, własnoręcznie i tak dalej, zrobiłam już tyle biżuterii i to też daje mi takiego właśnie, takiej jakby właśnie radości z tego, prawda, że zrobiłam coś własnoręcznie i tak dalej, bo ja naprawdę robię tyle czasem tej biżuterii, że <laughs> no nieźle po prostu. I fajnie naprawdę mieć jakieś takie właśnie rytuały. I powiem Wam szczerze, że ja sobie czasem nawet nie zdawałam sprawy, że to są właśnie takie moje codzienne rytuały. Właśnie jak chodzi o robienie biżuterii albo na rolkach, to jakby na rolkach to chodzi o pogodę, więc tego na przykład nie robię codziennie, bo jak leje i jest na przykład, nie wiem, albo burza, no to tego nie robię. Niestety to wtedy odpada, bo to są wydarzenia losowe, a z biżuterią to jest czasem po prostu tak, że no nie można tego robić ciągle i tak dalej, bo się znudzi po czasie i tak dalej. Więc to są akurat te dwie rzeczy, ale muzyka i po prostu i co ja jeszcze tam mówiłam? Muzyka i oglądanie filmów na YouTubie, to też to akurat robię, nieważne czy jest ładna pogoda, czy jest źle, wiecie o co chodzi, czy jest właśnie źle jakby z pogodą i tak dalej, to po prostu to robię codziennie. Po przebudzeniu i nawet wieczorem lubię sobie posłuchać przed snem muzyki, to też tak, nie wiem, lepiej po prostu śpię jakoś. Tak sobie myślę właśnie, że lepiej po prostu mi się śpi, jak sobie przed snem posłucham właśnie mojej muzyki. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo po prostu lepiej śpię wtedy, jak sobie właśnie przed snem posłucham muzyki, a po przebudzeniu to jest właśnie, no po prostu też lubię to robić, po prostu tak jak już Wam mówiłam, to mnie tak rozbudza i tak dalej i zaczynam dzień z takim pozytywnym właśnie nastawieniem, że właśnie posłucham sobie muzyki, od razu mam takie właśnie pozytywne myśli w głowie, tak samo z jazdą na rolkach, więc mało mam tych rytuałów, ale uważam, że nie liczy się ilość, tylko jakość. Więc będziemy się już, słuchajcie, kończyć dzisiejszy odcinek i napiszcie w komentarzach, czy wy po prostu macie jakieś swoje rytuały, albo nie wiem, napiszcie koniecznie właśnie o tym, które Wam pomagają zacząć dzień, bo właśnie ja sobie na przykład nie zdawałam sprawy, że to są moje rytuały, że wiecie o co chodzi, że ja naprawdę nie zdawałam sobie sprawy, a nagle, kurczę, faktycznie jak sobie tak przemyślałam, że to w sumie są moje rytuały, prawda? Więc jakby, no nieźle. Więc napiszcie koniecznie w komentarzach, czy wy macie jakieś rytuały, które pomagają Wam dobrze zacząć dzień. No i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku, który będzie jutro, więc wyczekujcie. Ja się z Wami, słuchajcie, żegnam oraz właśnie jeszcze dopowiem Wam do tych Waszych rytuałów, Chętnie właśnie poznam wasze jakby sposoby na te właśnie jakieś rytuały i tak dalej. Na to po prostu, jakie macie sposoby, żeby dobrze zacząć dzień, wiecie. Tutaj właśnie, nie wiem, jakiś spacerek poranny i tak dalej. Więc piszcie, wiecie, w komentarzach, chętnie poczytam. I widzimy się w następnym filmie. Pa!